Dzień dobry, dzisiaj opowiem o komponowaniu ubioru z aksamitną marynarką. Moja marynarka jest w kolorze koniakowym, dwurzędowa. To aksamitne wykończenie bardzo mocno kojarzy się z modą jesienną, dlatego jest ona świetną opcją na tę właśnie porę roku. Postanowiłam stworzyć na jej bazie stylizację monochromatyczną, opartą na jednej barwie, także inspirowaną modą lat 70., gdyż ten kolor miedziany, koniakowy właśnie bardzo mocno kojarzy się z estetyką tej dekady. Zaczęłam od dopasowania krawata dość szerokiego, na którym pojawiają się piękne wzory. Pojawia się tutaj również odcień lekko zielonkawy, co stanowi bardzo ładną, interesującą przeciwwagę dla koloru koniakowego właśnie. Pod spód założyłam jeszcze białą, klasyczną koszulę, a do marynarki dopasowałam spodnie w bardzo zbliżonym odcieniu, na których pojawiają się prążki, co wprowadza interesującą grę świateł. Spodnie oczywiście mają nogawki rozszerzane, więc jest to kolejny ukłon w stronę mody lat 70. I całość tej stylizacji dopełniają buty, są to kozaki zamszowe, oczywiście w kolorze miedzianym. Tak więc wygląda moja interpretacja aksamitnej marynarki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.